Cześć, dzień dobry, witam Was w poniedziałek. Mam nadzieję, że dobrze spędzacie ten dzień. Dzisiaj zapraszam Was na kolejne czyszczenie toaletki i skupiamy się dzisiaj na bronzerach i na różach. Wydaje mi się, że jestem dzisiaj Waszym takim słoneczkiem w tej bluzie. Jak coś, to jest bluza Alana, bo ja mam przecież za mało ciuchów, nie mogę chodzić w swoich, muszę podkradać jeszcze Alanowi. Jak coś, ona jest z Zary, jest bardzo fajna, jeszcze ma taką szarą, ale tam wydawało mi się, że dzisiaj będzie tak fajnie właśnie do mnie pasować, więc zakasam rękawy i zajmuję się dzisiaj i różami, i bronzerami. To co, zaczniemy może najpierw od róży, bo mam ich jednak troszeczkę mniej. Sprawdziłam też, jak to wyglądało rok temu i widzę, że rok temu już nagrałam łącznie bronzery, pudry i róże. Dzisiaj robimy osobno bronzery i róże. I tutaj miałam napisane, że właśnie miałam 33 róże i bronzery, czyli łącznie. W tym momencie, słuchajcie, też mam 33, mam 13 róży i mam 20 bronzerów, więc może przejdźmy najpierw przez róże. Bardzo Wam się podobało, jaka byłam ostra przy sprzątaniu rozświetlaczy, więc dzisiaj też chcę to robić. Faktycznie dzisiaj zostawiam tylko rzeczy, które lubię i które używam. No i na pierwszy rzut idą róże z Milani. Uważam, że to są jedne z lepszych róży dostępnych na rynku, szczególnie jeżeli lubicie róże wypiekane, lubicie róże, które dają taką delikatną poświatę rozświetlającą. I ja mam dwa, oczywiście Luminoso i Berry Amour, które kupiłam właśnie jak byłam ostatnio w Stanach, bo tak bardzo wtedy lubiłam ten Luminoso. To jest w ogóle ten Luminoso jest jeden z popularniejszych, bo jak widzicie, on jest taki właśnie brzoskwiniowo rozświetlający. Ten Berry Amour jest troszeczkę ciemniejszy, jest bardziej, powiedziałam, taki nudowy. No jak widzicie, tutaj ta górka tu dosyć mocno jest spłaszczona. To są naprawdę świetne róże i co prawda teraz rzadko ich używam, ale naprawdę uważam, że jeżeli szukacie takiego jednego konkretnego różu, no to te z Milani mogą być dla Was idealne, jeżeli lubicie właśnie takie rozświetlające, bo one nie są matowe. Podobny róż do tych z Milani jest ten z Max Factora, to jest Cream Puff Blush 15 Seductive Pink. To już jest taki bardziej, powiedziałabym, że nudowo-różowy, taki troszeczkę chłodniejszy odcień. Ja mam go dzisiaj też na policzkach, o właśnie, bo dzisiaj go, tak, dzisiaj go użyłam? Tak, dzisiaj go użyłam. On jest taki bardziej właśnie, powiedziałam, że nawet neutralny, może nie aż taki chłodny, chłodny, bo on chłodny nie jest, ale powiedziałam, że jest neutralny. On już też tak mocno nie rozświetla jak te z Milani, więc jeżeli nie chcecie coś takiego matowego, matowego, ani nie chcecie też coś rozświetlającego, no to ten może być dla Was idealny. Ja też go bardzo dużo już zużyłam, bo tu już praktycznie w ogóle nie ma tej górki i znowu bardzo ładnie wygląda na policzkach. I wszystkie te róże, które Wam do tej pory pokazałam, nie są zbyt mocno napigmentowane, więc raczej nie powinniście sobie zrobić nimi krzywdy. Dobra, więc to może jeżeli przechodzimy przez róże wypiekane, to jeszcze właśnie mam jeden róż i to jest róż z Golden Rose tej serii Nude Look. I to jest po prostu odcień Peachy Nude i to jest znowu przepiękny, on jest tak piękny.
Że aż o kurczę. On jest właśnie bardziej brzoskwiniowy niż ten z Max Factor, jak widzicie. Ale on jest ładny. A ja go nie używałam tak często. Muszę go wrzucić tutaj do tej mojej szuflady, z której korzystam codziennie, bo naprawdę przepięknie wygląda. I on znowu już powiedziałabym, że jest jeszcze bardziej matowy, ale znowu jest wypiekany, więc też kiedy nakładacie go na twarz, on nie jest zbyt mocno napigmentowany i przepięknie wygląda na skórze, więc ten też zostawiam, żeby nie było, że cały czas wszystko zostawiam. To teraz róż, z którym się pożegnam i to jest róż z Miss Sporty Instaglow. Myślałam, że on będzie fajny, ale to jest po prostu taka, wiecie, jak Miss Sporty czasami ma takie przepiękne perełki. Patrzę, gdzie ja nakładam swatch, na palca. Tak, ten nie do końca mi podszedł, on trochę wygląda, jakbyście faktycznie mieli po prostu takie zaczerwienione policzki, ale także coś wam jest. Więc z tym się pożegnam, raczej go nie używam zbyt często, więc też nie będę za nim tęsknić. Kolejny róż, no to oczywiście to jest ten mój ulubiony z Affect w odcieniu 000002. On jest najbardziej pomarańczowy ze wszystkich, jaki mam, ale dalej bym powiedziała, że to jest bardziej taki koralowy odcień. To już jest kolor matowy, chociaż na początku, kiedy go używałam, było parę takich srebrnych drobinek, ale potem im przeszłam tam dalej, już zdarłam tą pierwszą warstwę, to tego brokatu już nie ma, za co jestem wdzięczna, bo nie do końca mi się to podobało. Jeżeli chodzi o ten najnowszy róż w sumie w mojej kolekcji, to jest ten z Eveline, Feel the Blush. I ja sobie zostawiłam tylko jeden odcień, bo po prostu no nie potrzebuję więcej. I to jest 01 Peony i to jest, wydaje mi się, taki najbardziej dziewczęcy, delikatny i taki idealny na co dzień róż z całej kolekcji z Eveline, bo oni mają jeszcze jeden taki coś a la Nars Orgasm. A, tu właśnie mam jeszcze jeden róż z Narsa. Widzicie, dobrze, że to powiedziałam. Więc mam 14 róży. I inny jest jeszcze taki ciemniejszy, chłodniejszy, a ten jest po prostu taki bardziej idealny na co dzień i to jest właśnie taki, chyba też jeden z jaśniejszych odcieni i on jest już matowy, więc jeżeli też nie lubicie rozświetlających róży, no to ten Wam się sprawdzi, tak samo jak powinien Wam się sprawdzić ten z Kobo 05 Pastel Coral. On już jest właśnie bardziej koralowy, też przepięknie wygląda na policzkach i bardzo, bardzo go lubię, bardzo chętnie też kupię kolejne kolory z tego, bo naprawdę mega mi się podoba. W tym momencie moimi faworytami są te dwa róże, bo no tak bardzo, bardzo je lubię. Gdzie jest jeden róż, którego nie widzę? 15 róży. Wyciągnęłam rzeczy z tej szuflady i tego nie znalazłam. Róż, którego ani razu nie użyłam chyba, to jest ten róż z Hean Lumi Blush w odcieniu Golden Rose. I niestety aż właśnie takich róży rozświetlających nie lubię, bo to jest ten taki właśnie jak ten Nars Orgasm, czyli że macie róż, ale on się mieni na złoto. O, widzicie? On się aż mocno, i to nie są moje klimaty, ja go dostałam w paczce PR-owej, no ale nie lubię czegoś takiego, więc myślę, że się mogę z tym pożegnać, na pewno komuś innemu bardziej przypadnie do gustu. Tutaj miałam róż z AA Wings of Colors i to znowu jest bardzo fajny róż, ale On jest bardziej taki właśnie chłodny, jak widzicie, bo tutaj macie ogólnie trzy kolory, ale ten właśnie, no te wszystkie trzy są takimi bardziej chłodnymi kolorami i mi się wydaje, że ja w nich wyglądam bardzo tak trupio i niezdrowo. Ogólnie sam róż w sobie jest bardzo fajny. Konsystencja jest bardzo taka miękka, aksamitna, przyjemna, ale akurat ten odcień 01 Tasty nie jest dla mnie odpowiedni, więc z nim się pożegnam. I teraz mam tutaj róż z Colourpop Fresh and Peachy. Sam kolor w sobie jest bardzo ładny, ale on wydaje mi się, że bardzo szybko zszedł mi z policzków, więc myślę, że go zostawię do tego ostatniego testu, bo teraz nie pamiętam, bo użyłam go tylko raz i właśnie wydaje mi się, że on nie wytrzymał za długo na mojej twarzy, a sam kolor w sobie bardzo mi się podoba, więc go zostawię do testowania. To jest róż matowy. No i mam jeszcze dwa róże z Lovely Natural Beauty i mam odcień 05 i 01. 05 no to jest właśnie coś, co ja bardzo lubię, czyli powiedzmy taki koralowo-różowy odcień, a 01 jest już troszeczkę chłodniejszy, jak możecie zobaczyć, i ciemniejszy. I one już są dużo mniej przyjemne w dotyku, one są takie aż lekko... Nie, ten jest taki chropowaty, ten już nie. Więc myślę, że zostawię sobie tą piąteczkę, a ten ciemniejszy, chociaż on jest ładny. Dobra, wiecie co, zostawię go i jeżeli nie użyję go po prostu przez najbliższy miesiąc, jak jeszcze się nie będę przeprowadzać, to go, jeżeli go nie użyję, to się go pozbędę, jeżeli go użyję, no to go zostawię. Więc powiedzmy, że zostawiam. Ten róż z Narsa mam w odcieniu Bumpy Ride i to jest dosyć taki intensywny kolor, ale on na policzkach wydaje mi się, że wyglądał bardzo ładnie. Chociaż to jest znowu taki... Może go sprzedam. Sprzedam go, bo to jednak jest troszeczkę zbyt barbiowaty kolor, a sama go kupiłam nie tak dawno, więc mogę go sprzedać. I cały czas nie siedziałam na środku i czuję, że przez całe 8 minut, jak nagrywałam ten film, będę się denerwować, że nie siedzę po środku. California z Benefitu to jest właśnie jeden z pierwszych róży, który zaczęłam używać i właśnie chyba potem zaczęłam tak coraz mocniej, coraz mocniej przekonywać się do róży, więc oczywiście go zostawię, bo on naprawdę daje przepiękny efekt na policzkach. On jest właśnie bardziej już taki rozświetlający, więc jak widzicie, mam przekrój róży takich bardziej rozświetlających, takich na wpół matowych, matowych, więc jestem zadowolona z tej kolekcji. Nie mam ich tak dużo, dlatego że teraz pozbywam się 4 róży, więc miałam 14, no to 10 mi zostało. 11 mi zostało, no ale dwa idą jeszcze na taką decydującą się walkę, więc zobaczymy. No i teraz mamy bronzery i właśnie mam 20 bronzerów i tu na samym początku dwa sticki, które już są mega stare. One są z Kobo. Kiedyś, kiedyś je kupiłam i w ogóle pamiętam, bo to nagrywałam, kupiłam je dlatego, że chciałam nagrać film z tym, jak konturować twarz na mokro i wykorzystać to jako zamiennik tych sticków, które wtedy wyszły z KKW Beauty. No i właśnie wtedy po to to kupiłam. W sumie byłam zadowolona, ale za często tego nie używałam, to już jest stare, więc to pójdzie już od razu do śmieci. I teraz tak, jeszcze bronzery dalej. Ten z Too Faced malutki, nie jest dostępny w Polsce, tylko duża wersja, ale myślę, że też dam go na sprzedaż, dlatego że go nie używam. On jest dla mnie troszeczkę za ciemny i za pomarańczowy.
Może nie, że za pomarańczowy, ale jest zbyt ciepły. Tu mam z Wibo 3 kroki do perfekcyjnej skóry, twarzy i to akurat Alan mi kupił do jednego filmu, który nagrywałam i wziął tą wersję ciemniejszą. Nie wiem, czy tu gdzieś jest napisane, jaki to jest kolor, ale to są zdecydowanie nie moje kolory, więc za to też podziękuję. Pozbędę się też różu, bronzera z Ecocery i ogólnie te produkty z Ecocery są spoko, ale ten kolor jest niestety dla mnie za ciepły i źle wygląda. To jest odcień Peru. I zawsze jak go próbowałam nałożyć, to on niestety daje mi efekt takiej pomarańczowej skóry, bo chcę Wam pokazać, porównując go do tego mojego ulubionego bronzera z Affect. Widzicie, jaka jest różnica? On jest dużo cieplejszy i ten z Affect mam dzisiaj na twarzy, więc możecie zobaczyć, jak wygląda, więc ten po prostu pójdzie dalej, żeby ktoś inny mógł z niego korzystać. No ale właśnie, jeżeli jesteśmy już przy tej palecie, no to tu jest ta paleta z Affect do konturowania, mój ulubiony bronzer ever. Niestety nie jest dostępny pojedynczo, bo właśnie jak tam jakimś filmem wrzuciłam i Affect wrzuciło to do siebie na story i właśnie napisali, że niestety nie jest dostępny, nad czym bardzo ubolewam, więc będę musiała znaleźć inny w takim pojedynczym opakowaniu, bo te dwa produkty nie do końca przypadły mi do gustu, ale bronzer z tego jest genialny. No i właśnie, jeżeli jesteśmy przy Affect, to może przejdźmy wszystkie rzeczy z Affect. Tu mam tą paletę do konturowania numer 2 i tutaj już właśnie jest też bronzer, jest róż i był rozświetlacz, ale niestety mi się rozbił. Róż jest spoko. Ten bronzer w porównaniu właśnie do tej palety wcześniejszej to wygląda tak, więc znowu jak widzicie, ten jest bardziej żółty, więc on nie jest dopasowany do mojej karnacji, więc też przekażę tą paletę dalej, no bo po prostu jej nie używam, a róż nie jest na tyle specjalny, żebym chciała go zostawić, ale tą paletę jak najbardziej zostawiam. Mam też jeszcze jeden bronzer z Affect, czekajcie, jeszcze go też porównam. To jest 003. Ja w ogóle powinnam wszystkie bronzery porównywać do tego, bo to jest dla mnie ideał. I ten, jak widzę, jest bardziej różowy, ale mogę go zostawić, bo on, no, Affect ma fajną jakość tych bronzerów, więc zostawię. I mam jeszcze bronzer z, no znowu z Affect w odcieniu Havana. I też mogę go zostawić, bo jest w miarę podobny. Dobra, to może jak zużyję, bo ogólnie w tym momencie cały czas używam tego, dlatego że chcę po prostu go zużyć, bo już jest tak blisko, ale no to zdecydowanie jest mój ulubieniec. Tak samo jak moim ogromnym ulubieńcem jest bronzer z Physicians Formula Butter Bronzer i ja mam go po prostu w odcieniu bronzer. I znowu porównanie jest w miarę podobny, ten jest trochę jaśniejszy i znowu przepięknie się go aplikuje na policzki, nie robi żadnych smug, nie robi żadnych plam, nie jest zbyt mocno napigmentowany, więc nie zrobicie sobie szkody, więc bardzo, bardzo go lubię i oczywiście też go zostawię. Tak samo jak zostawię ten bronzer z Max Factora, to jest Cream Bronzer 05 Light Gold, dlatego że ostatnio go testowałam i myślałam, że on ma drobinki, ale jednak nie. I znowu ma przepiękny kolor, to jest produkt wypiekany, bardzo ładnie wygląda na skórze, więc zostawiam. Ale tu znowu mam Bronzer z Pierrene Terracotta. I to jest, zobaczcie w ogóle, patrzcie, czego ja kiedyś używałam do konturowania. Dobra, nie no, jest różnica. On jest taki mega szarawy i kiedyś faktycznie używałam go do konturowania twarzy, ale w tym momencie już nie robię czegoś takiego. Plus ten bronzer jest naprawdę już stary, więc też on już akurat ląduje do śmieci, ale dosyć dużo go zużyłam, więc nie jestem aż taka zła. Bell Fresh Bronze Powder w numerze 01, znowu kolejny bardzo fajny bronzer. Ogólnie jeżeli chodzi właśnie o drogerię, to uważam, że ma bardzo dużo fajnych bronzerów i tak naprawdę jak zobaczycie, w sumie mam tylko 3 droższe bronzery i reszta właśnie są z tych tańszych, bo one po prostu są świetne, bardzo dobrze się sprawdzają i nie czuję potrzeby kupowania jakichś tam droższych bronzerów. Tu mam ten z Lovely Golden Glow i to jest ten wersja Light Beige i to jest właśnie taki mega jaśniutki bronzer, idealny dla osób początkujących, które boją się, że zrobią sobie jakieś plamy bronzerami. Ja już się go pozbędę, dlatego że mam po prostu bronzery, które wolę, ale on jest bardzo fajny, wiele razy już Wam go polecałam, więc też nie czuję potrzeby, żeby go zostawiać. Tu mam bronzer z Bell Ginger Contour Powder, to jest bronzer taki chłodniejszy i myślę, że właśnie zostawię, bo to będzie chyba jedyny mój taki chłodniejszy bronzer, a te właśnie bronzery z Bell, no zresztą jak widzicie, tu już mam jeden, może Wam porównam kolorystycznie, ale ten właśnie bronzer był w Biedronce i oni też w Biedronce mają teraz też do konturowania. Właśnie widziałam, że Ola Drzal, pozdrawiam, jeżeli nie obserwujecie Oli Drzal na Instagramie, to bardzo Wam polecam, bo teraz właśnie ostatnio chyba zaczęła robić takie pogadanki i właśnie przed chwilą jak <laughs> zaczęłam nagrywać, Ola zaczęła mówić o bronzerze i właśnie mówiła, że ma taki kontur do konturowania właśnie z Bell z Biedry, więc jak coś, no to możecie zobaczyć. No i tak właśnie wygląda tutaj ten do konturowania chłodniejszy i tutaj troszeczkę coś cieplejszego, więc zostawię oba. I mam jeszcze klasyki, czyli Maybelline City Bronzer i tu mam odcień Medium Cool i to znowu jest bronzer, który u mnie akurat najlepiej wygląda, kiedy chociaż troszeczkę jestem opalona, bo kiedy jestem taka blada, blada jak w tym momencie, to on dla mnie jest odrobinkę za żółty. Zresztą ja właśnie jak możecie zobaczyć sobie teraz z tym, to jak widzicie? On jest troszeczkę bardziej taki żółtawy, więc on u mnie lepiej się sprawdza właśnie kiedy jestem delikatnie chociaż opalona, a ten z Eveline Glow and Go Bronzing Powder znowu jest genialny, to jest odcień Jamaica Bay 02 i on już jest cieplejszy i jest ciemniejszy. I ten właśnie na przykład u mnie właśnie znowu wygląda lepiej, jak delikatnie się opalę, bo wtedy nie jest aż taki mocny i też właśnie nie jest aż wtedy aż taki ciepły na mojej skórze. Jeżeli właśnie chodzi o bronzer, to tutaj musicie znaleźć swój idealny odcień metodą prób i błędów, bo mogę Wam polecić tam jakąś formułę, no ale właśnie jeżeli chodzi o odcień, to to zależy od tego, jaką macie skórę, bo możecie mieć bardziej oliwkową i możecie na przykład, wiecie, woleć bardziej bronzery czerwone z podtonem czerwonym, z podtonem takim żółtym, bardziej coś takiego cieplejszego, bardziej coś chłodniejszego. No to jest dla mnie taki ideał, bo on nie jest ani za ciepły, ani nie jest za chłodny, no to jest dla mnie taki właśnie ideał, więc lubię do niego porównywać inne bronzery. No i mam właśnie dwa ostatnie bronzery z takich droższych marek, czyli Smashbox, to jest The Cali Contour.
I bardzo często kiedyś tego używałam, później przestałam. I teraz jak patrzę właśnie w porównaniu z tym Affect, no to nawet ten jest trochę podobny, no ten jest trochę cieplejszy, ale już rzadko tego używam. Ale zostawię może, bo faktycznie to jest coś, co bardzo kiedyś lubiłam, więc może jeszcze będę chciała do tego wrócić. No i ostatni, a przedostatni, jeszcze mam jeden. Bronzer to jest Marc Jacobs Coconut, nie, Tantastic. No i to jest genialny bronzer, to znowu jest kolor, który bardzo lubię w porównaniu do Affectu. Sorry, że tak porównuję cały czas do Affectu, ale no to jest dla mnie idealny kolor. No to jak widzicie, ten jest troszeczkę bardziej taki różany, ale znowu na twarzy wygląda bardzo ładnie, fajnie się z nim pracuje. Zresztą ze wszystkimi tymi bronzerami się bardzo fajnie pracuje. Żaden z nich też nie jest jakoś tak nadmiernie napigmentowany, więc żaden z nich znowu nie robi mi żadnych plam, żadnych problemów, dlatego wszystkie chcę je zostawić. No i właśnie ostatni bronzer, który ostatnio przypomniał mi się, że mam, to jest właśnie, słuchajcie, Benefit Hoola. I to jest ten zwykły, czyli nie light. I pomyślałam, że go sobie przetestuję, bo jestem bardzo ciekawa, jak on się u mnie sprawdzi, no bo to jest w sumie ulubieniec większości osób. Ja go nigdy nie miałam, więc jestem ciekawa. Myślę, że przy jakimś tam najbliższej okazji sobie go sprawdzę. Jeżeli mi nie podejdzie, no to od razu przekażę go dalej, bo jest świeżutki. Więc jak to, słuchajcie, wygląda liczbowo? I widzę, że pozbyłam się 6 bronzerów, z czego właśnie ten Hoola pójdzie do tego filmu z testowaniem i ostatnią szansą, czyli 14 bronzerów zostaje, 6 idzie sobie z mojej toaletki. Ja z przyszłości nagrywałam już teraz zbliżenia tych rzeczy, których się pozbywam i zapomniałam podliczyć te stiki do konturowania, więc wychodzi na to, że pozbywam się 8 bronzerów, prawie że połowa. No i jak widzicie, może tutaj to sprzątanie nie było jakieś drastyczne i czy potrzebuję aż tylu bronzerów? Nie, ale naprawdę ciężko byłoby mi się z jakimś rozstać, bo każdy dla mnie jest rewelacyjny i bardzo lubię ich używać. Często jest tak właśnie zazwyczaj, że zmieniam je. Teraz przez to, że chcę to zużyć, no to nie zmieniam aż tak często, ale myślę, że jest ok. Pozbyłam się tych, których nie używam, więc ja jestem zadowolona. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że coś może znaleźliście tutaj ciekawego. Jeżeli chodzi o następne sprzątanie, to myślę, że będą to pudry i korektory. Albo będą same korektory, albo same pudry, zależy ile tego wszystkiego poznajduję. Ale to już jest wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dziękuję Wam bardzo, że ze mną byliście i do następnego. Buziaki! Pa!